O tak. I z takim ekwipunkiem to można iść zrobić teatr. Także oto jestem w teatrze, mam kawusie, także zobaczmy, co będzie pierwsze. Czy ja ją pierwszy wypiję ze złości, <laughs> czy mnie ten teatr ugości? No niestety. Z dobrych wieści mogę grać Dilukiem. Z złych wieści nie mogę pożyczyć Ganyu z altkonta, no i z dobrych wieści jest Pyro, także jako w sumie dość Pyro, jako Pyro player nie powinienem mieć większych problemów. Z tego co widzę, to Cryo potrzebne na dwójkę jako DPS. Z tym może być ciężko. Pożyczę na razie, a nie, bo Juli też chciałbym grać. A pożyczę. Impulsy Skona na Julę wykorzystam. Właśnie, bo Jula jako physical DPS jest Cryo. Tak naprawdę, więc może się przydać. No Bennetta to oczywiście, że swojego biorę. Kaję wezmę trialowego. Nawię, no jestem zmuszony wziąć trialową i Noel też by wypadało wziąć trialową. A ja to Isinian. Nawet was na banerach nie ma w tym patchu, także nie wiem, o co chodzi. Jeśli chodzi o postacie, które mogę wziąć, nie powiem. No Geo tutaj raczej mi nie zrobi furory. A zaproszę, nie byle kogo, tylko oczywiście C6R5 Liniego. Także co, nie przedłużając, nie ma muzyki, więc widzimy się na pierwszym bossie. Ale zanim przejdziemy do trzeciego aktu, czyli do pierwszego bossa, chciałbym serdecznie pozdrowić Arin. Wykupiła pozdrowienia na Twitchu, na transmisjach na żywo, na których streamuję. Można teraz wykupić właśnie takie oto pozdrowionka na YouTubie, także pozdrawiam i dziękuję za obecność na streamku, a was na streamki zapraszam i nie przedłużając, lecimy do aktu trzeciego. No i jestem, spaliła się Navia, spaliła się Noel, witamy Chichi. Potrzebuję postacie do przepalania i to na jak najszybciej. Dawać mi melty dobre, companion random, tak, tak, tak. <gasps> Nie stać mnie. Okej, pierwszy geowishapik do wyboru. Prawie bym powiedział, że do koloru, ale patrząc na to, że mam tutaj trialowe też postacie, na przykład taką Ganyu, to żeby mnie nie bejtowała, że ja mam jakiegoś dobrego DPS-a na potem. Wezmę jako supporta do Diluka, że bierzemy taką drużynę. Bierzemy wszystko, co ważne.
Wheel of Life. All hail!
Dużo Cryo.
Access denied.
Oczywiście kolega ma na początku zwiększone rezisty, także po prostu nabijam staki. I teraz mu zmeltuję. 100 tysięcy. 100 tysięcy melt na Diluku. Kiedy ten oto jegomość nie ma za dużo buffów, poza tymi wykupionymi.
Get back! Opening box of Adepti tricks.
Okej, on jest w ogóle wodny. Okej.
Shibam!
Nie chcę Kachin, tylko chcę Diluka. Bardzo ładnie melciki wchodzą w tym teamie.
Born of ice and frost.
Więc jak najbardziej trialowe postacie się tu przydały.
Life goes on.
Okej. O, Ganyu, dawaj.
Zepsułem, ale to nic, bo on i tak za dużo nie uderzy, chyba?
Access denied.
No to jalowe postacie to utrudniają tutaj to troszeczkę.
For Rex Lapis! Let her rip!
Ale nie aż tak, żeby to nie było niemożliwe. No, wzięcie Diluka z crit rate'em nie było złym pomysłem, także co? Biorę Yanfei, żeby mieć tak zwane czym zapchać. Bo na razie DPS-y są, no i lecę dalej. Champion random, daj, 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 daj. Ale zmarnowałem. Już to wystarczy go przytrzymać. No i mamy Dionę C6. Wydropiłem na ostatnim wishowaniu, kto nie widział, naprawdę zapraszam. A ja tym bardziej zapraszam teraz, może być Citlali i może jakiś jeszcze kompanion Pyro ewentualnie.
I'm never late.
Mamy dużo was do zaproszenia. I jest Dia, która nie ma swojej broni. Zapomniałem totalnie, że Dia mogę też wziąć, jak brałem Diluka, nie?
Time to get down to business.
Także dobrze, że jest Diona. No i lecimy. Drugi boss tego teatru. Czasu trochę, nazwijmy to, zmarnowałem. Tutaj na tych early etapach oprócz marnowania czasu za wiele więcej się nie dzieje. Na pewno chciałbym mieć Dionę i Qiqi tutaj. A kim chciałbym grać? No Mavuiką już? Trochę za szybko. Wydaje mi się, że jakbym poszedł Julą, nie byłoby tak źle. Jula i kto? No i ta Dia w sumie, co? Będziemy robić jakieś dzikie melty. Pierwsza próba to oczywiście zapoznanie się z tarczą, której na pewno nie polubię.
Orders given. Orders received. More speed.
Gdzieś to w powietrzu mają.
Crush!
Okej.
Beg for mercy.
Już by było? Okej, no to lecimy combo.
Vengeance will be mine. Crush!
Szybko coś.
Rack and ruin.
Nie wybuchnę za pełne, ale... No wybuchnę dość, myślę, wystarczająco.
You're dead meat!
No i Dia z dziwnym mieczem. Sfailowałem rundę! Oj, oj, oj.
Look at you, Booze Hound!
Za mało.
Beg for mercy.
Jula. Jednak. Okej. Ale w czasie raczej powinno się udać. Raz, dwa, trzy.
Shudder!
Czy ty mi nie zaliczyłeś pół sekundy właśnie na tej grze? Przecież to chore było. Dobra. Dia to się nie nadaje w ogóle, nie? <laughs> Wincy kraju. Bo na jełopa czekać trzeba.
Scratch that. Can't handle your drink. Opening box of Adepti tricks.
Chcesz jeszcze spaść, czy nie? Co ty robisz?
Lights out. Judgment!
A te postacie są... Zamiast mu trafiać w to, to nie wiem, w co one celują. Czemu tu?
Let's go, let's go.
Ale dali upartego przeciwnika.
Wheel of life. You can't run!
No patrz, gdzie to leci autofokusem, nie?
Diona special! Crush!
Flood of frost. Huh? Yeah.
No bo ten autofokus do tego kwiatka nie działa, nie? Strasznie irytujący jest kolega. Dlatego, że mam tak dobrze zbudowaną Julę, to nie jestem w stanie go wywalić. O mordę, będę teraz się z jakąś koroną kwiatka męczył. <laughs> No Bennetta będę w ostateczności brał. Rutsa. Nie potrafię zbić tego kwiatka.
Dreamwork. Let's beg for mercy.
Ostatecznie podjąłem męską decyzję, żeby już więcej nie próbować, bo zawsze brakowało mi tej jednej sekundy.
Flood of frost. Shudder.
No i wziąłem Bennetta.
Ha! Eye for an eye.
No musiałem Bennetta użyć, nie da się. Nie da się inaczej. Trzeba to zrobić w jednym oknie. A to będzie easy kwiatek akurat na tym koncie. A hitboxów to on nie ma za grosz. Hojo! O jeny, dobra, no bo te reklamy polecą. To bieda. No tym teamem to mogę, nie? Sobie zbijać te krajo. Za pierwszym! <laughs> No. O, TPS. Bo inaczej się nie da. No nic. Żegnaj, Bennett. Jestem, wiecie, jakby... O jeny. Daj mi coś ciekawego. When choosing can selectable effect. Dobra, nie wiem. Companion Geo? Ningguang, o. Daj mi Ningguang. Uff, dobra, ale mamy akt 7, czyli co? Chyba czas na Mavuikę? Ja mogę Julą jeszcze zrobić, nie? Dobra, idę tą Mavuiką. Lećmy. I co, i Cryo do Mavuiki, nie? Tak zwane. Natlan postać musi być. Więcej nie mam. Travelera mi nie wylosowało. Bez kitu. Lecimy.
Go. Opening box of Adepti tricks. Can't handle your drink. Laline, eat Papa. Pyroclastic surge!
Uuu. No to nie było raczej wyzwanie.
Show no mercy.
Ciężko to tak nazywać.
You two. Time. Rise with the sun! Wrath from the sky!
No, <laughs> to nie było wyzwanie. Companion Ramdom, daj, daj, daj. Oj, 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 daj mi Liniego. Companion Pyro. Lini? Jest Lini. Dobra, Firant. W skrócie. <laughs> Lini, czyli Firant. Okej. Cryo Characters, okej. Dobrze, lecimy, czyli już mam wygraną. Ogólnie zatrzymałem się na szóstce, czego się nie spodziewałem. Bardzo irytujący ten kwiat był. Powiem tak, że należy na niego na pewno uważać, nie? Ten. Ziutek.
You can't run.
Smile!
Mam bardzo dużo. Cryo. Ja go powinienem bić teraz, czy jak? Nie robię jakiegoś czego, co ten? Zamrożenia? Jak on działa? O!
Shiver!
Jest, lecimy. I co?
Lolling, ready to pop up?
Bomba?
Light of the blazing sun!
530... Oj, nie bomba. Ale i tak dużo. Dobra. On mnie zamroził?
Yeah!
Co za cool time mnie zamroził. Dobra, lecimy. Jeszcze raz combo.
Wrath from the sky!
Uuu, uuu. Okej.
Show no mercy! Judgment! Smile! Hard-hitting
Try and stop me!
Dawaj, dawaj. No nie, pół sekundy. <laughs> Dobrze, że nie trzeba robić Max Stara tutaj, nie? Przynajmniej tyle. Dobra, też obojętnie kto. Po prostu walka chyba, nie? Pyro Abyss Mages. Confirm. Lecimy. To już nieważne kto. Teraz już mogę robić jak chcę. Uważam tak, te dwa ostatnie są najprostsze, bo zazwyczaj po prostu jest ten element strachu, że się nie wyrobisz i po prostu oszczędzasz te postacie. I chyba trzeba trzech, czy?
Buckle up! Let it rain!
Nawet nie wiem.
Bunny, no
No. O nie, czy ty jesteś minimalnie poza zasięgiem? Wiesz co? Kara dla takich powinna być. Jełopów. No to nie jest team do rozbijania shieldów, zdecydowanie, nie? Za mało energii.
Hey! No one escapes my sight!
Okej, jeszcze dwóch. Boosta mi nie dał użyć.
Let's get this show on the road.
Co za hultaj.
I'm fine.
Ty jesteś
Look alive! Boba!
nieprzyjacielski.
And voila!
No. <laughs> Ech, męczące zbijanie shieldów w sumie. I jakieś tam sekundy nie zrobiłem. A widź pan. O, Fischl teraz. Trochę za późno. Kogo jeszcze nie mam? Lumin jako Pyro. Ej, to jest fajne w sumie. Oczywiście wezmę Sayo dla jajo. Sayo dla jajo. No i co? No i Lini.
Now disappear!
Pierwszy atak.
A round of applause!
Drugi atak. O, nie skrytował! Set się nie załączył. Chyba coś za mało zrobiłem.
Dobra, żeby na pewno je trafiać. O, wypuchały mu na łeb. On siadł zły. Raz. Myślę dwa. Trzy i bum! Nie, jeszcze nie? Jak to nie? Co ty dajesz? Ja też umiem zakręcić, pa. Widziałeś to? <laughs> No nie, no na szóstym akcie. No, ja bym to zrobił giga szybko, gdyby nie ten akt szósty. No dobra, także zobaczmy podsumowanie. Szkoda, jakby ono szybciej trochę leciało, byłoby miło. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcecie wypożyczyć Liniego, to zachęcam do napisania komentarza, dlaczego akurat tego Liniego, mojego Liniego C6R5 chcecie wypożyczyć. Najprawdopodobniej dlatego, że nie radzicie sobie z Abyssem, czy też z teatrem, znaczy się Małwika pół miliona XD. <laughs> Niestety nie udało się zagrać jakiejś fajnej kompozycji, żeby mogła więcej, bo nie można było na przykład zagrać Kazuchy w tym teatrze, a Xilonen nie mam. Arlecchino najwięcej pokonała. To dziwne. Dia najwięcej przyjęła. <laughs> Ciekawe. 21 postaci, zaproszony dodatek ekstra. Oczywiście Lini. Najszybciej, trzeba było go wywalić po prostu tego kwiatka, to się nie dziwię, że ten team najszybciej. Polecam w ogóle, jeżeli macie problem z shieldami, czy tymi Cryo, czy innymi, polecam Amber, jeśli chodzi o zbijanie shieldów, to jest jej tajna broń. Przyszedł Lini i Lini nie walnął tym razem najwięcej, miał godnego konkurenta. No i cast list, akt pierwszy, team z Dilukiem. Znowu Diluc, dwa razy Arlecchino, bardzo szybko zużyta, no i potem Eula, potem akt 8, 9, coś się złego wydarzyło, a tam sekundki mi zabrakło chyba. W dziewiątym, no i Lini wykończył, także tak to by wyszło. Na nagraniu godziny mam pół, a według Hoyo przeszedłem ten Abyss w niecałe 12 minut samej walki. Trzymajcie się i na razie, hej pa, cześć!